Jak przemienić się w Mulan, ale taką z Temu na jeden dzień? Wystarczy po prostu polecieć do Chin. Otóż w samym sercu Szanghaju znajduje się jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w mieście, czyli restauracja w stylu pałacowego bankietu. I to nie jest zwykła restauracja, a połączenie kolacji, teatru i podróży w czasie. Goście wchodzą tutaj nie tylko po to, żeby zjeść, bo już na wejściu mogą przebrać się w tradycyjne chińskie stroje. Na miejscu są dostępne pełne stylizacje, od ubrań po fryzury oraz makijaż. A wypożyczenie stroju wraz z fryzurą i makijażem to koszt około dwieście złotych. Sam bankiet to inscenizacja cesarskiej uczty, a wnętrze przypomina dawny pałac. W czasie całej kolacji odbywa się spektakl, czyli połączenie tańca, muzyki oraz teatru dworskiego. Menu zmienia się sezonowo, ale zwykle składa się z siedmiu do dziesięciu daniowych zestawów degustacyjnych inspirowanych kuchnią cesarską. Przykładowe potrawy to zupa z szynką lokalną i tofu, krab w sosie imbirowym, duszona jagnięcina czy ryby w bulionie z kwiatów lotosu. Całość trwała około dwóch godzin, ja wykupiłam wersję V I P z prywatnym pokojem i koszt to około czterysta złotych za osobę. Tak jak miejsce według mnie jest niesamowite, tak niektóre potrawy totalnie nie przypadły mi do gustu. Ale czy warto tutaj wpaść? Dla całego show jak najbardziej tak.